Zapraszam Państwa do studiowania w naszej uczelni, w Wyższej Szkole Informatyki, Zarządzania i Administracji w Warszawie. Nasza uczelnia działająca pod znakiem dobra uczelnia kropka p l kształci na sześciu kierunkach.
Staramy się tak zorganizować proces kształcenia, aby studenci opanowali wiedzę, która jest im naprawdę niezbędna potem w dalszym życiu zawodowym i aby odbywało się to w miłych, przyjaznych i partnerskich relacjach. My staramy znaleźć się właśnie w tych grubych, opasłych tomiskach napisanych praktycznie niezrozumiałym dla przeciętnego człowieka językiem elementy praktyczne, czyli nauczyć studenta, jak dojść do pewnych informacji, które są dla niego istotne. Teorii tylko tyle, ile jest niezbędne.
Dzisiaj na zajęciach o filmie dokumentalnym i reportażu, o tym, że ku mojemu zadowoleniu i pewnie sympatyków filmu dokumentalnego i reportażu następuje odrodzenie w świecie filmu dokumentalnego. Dokumenty otwierają wszystkie najważniejsze festiwale filmów fabularnych.
Zajmujemy się dziennikarstwem śledczym, tym jak pracuje reporter śledczy, jak znajduje temat, jak go potem rozpracowuje, czyli to, co jest chyba najciekawsze w tym zawodzie, a w każdym razie jest taką wielką przygodą dla wielu marzeniem i wielu dziennikarzy jakby zaczyna swoją przygodę z tym zawodem właśnie myśląc o tym, jak robić takie najważniejsze rzeczy, jak czasami, nie wiem, obalić jakiegoś ministra, zajrzeć gdzieś za kulisy jakiegoś wielkiego, a nieczystego w domyśle biznesu. Tego się można nauczyć, a na pewno jakby wchodząc w ten zawód, czy podejmując decyzję o kierunku studiów, można zdawać sobie sprawę, że to może być nasz cel, że to może być w naszym zasięgu. Ja o tym chcę opowiedzieć, jak ja to zaczynałem, jak ja to robiłem, jak robią to moi koledzy i chcę przekonać młodych ludzi, że, czy maturzystów, że warto podjąć studia dziennikarskie, moim zdaniem jednak, dlatego że to jest wspaniała przygoda.
Radio to jest w tej chwili oddzielna dziedzina sztuki, zupełnie różna od telewizji, a już diametralnie różna od tego, co na przykład robi się pracując w jakiejś gazecie, w redakcji, która pisze czy teksty drukowane, czy teksty, które potem są publikowane w internecie. Opowiadam im o tym, że w tej chwili na przykład radio komercyjne jest, jeżeli chodzi o duże stacje radiowe, te, które są bogate, jest do bólu zaprogramowanym, ściśle wyliczonym co do sekundy mechanizmem.
Ten strój nie jest właściwy do studia telewizyjnego, o tym właśnie mówiłam młodzieży. Miałam jeszcze okulary przeciwsłoneczne, bardzo utrudniony był kontakt wzrokowy i dużo korali, które absolutnie są niewskazane ani w telewizji, zwłaszcza w programach informacyjnych, a już na pewno nie w radiu. Łamaliśmy sobie języki. To były takie językowe łamigłówki. Ja sama sobie na nich łamię język. Na przykład apetyczny automat Andrzeja atakował antyseptyczną akupresurę, akceptując akacjowy efekt autentycznego arystokraty.
Bardzo fajnie, ciekawie. Naprawdę można dowiedzieć się wiele interesujących rzeczy.
No bardzo mi się podobało.
Będę myśleć o dziennikarstwie i myślę, że tak, to tak mnie ukierunkowało trochę, tak poważnie.
Było bardzo ciekawie, myślę, dlatego że dziennikarstwo śledcze, dziennikarze śledczy muszą mieć taki pazur, prawda, żeby wynajdować fakty i e, mieć do tego zapał.
Poważnie myślę, <laughs> żeby kiedyś być może być taką, taką dziennikarką śledczą.
Osobiście swoją przyszłość wiążę z mediami, nie wiem jak to będzie, ale bardzo mnie taka praca interesuje, no i podoba mi się to.
Student, który ukończy lektorat na naszej uczelni, potrafi wykorzystać swoje umiejętności językowe w praktyce. Zajęcia prowadzone są w przyjaznej, sympatycznej atmosferze. Metody stosowane w czasie zajęć również motywują studentów do nauki.
Realizujemy wiele projektów europejskich finansowanych przez wspólnotę, w których uczymy języków obcych z wykorzystywaniem najnowszych technologii komputerowych. W naszych lekcjach jest dużo multimediów, jest dużo animacji, dźwięku. To wszystko jest takie bardzo fajne, biega, skacze i się śmieje. Dzięki naszym kursom bardzo łatwo można opanować podstawy języków obcych.
Jestem jedną z kilkunastu osób, które do, uzyskały nagrodę rektora za dobre wyniki w, za maturę. Rzuciło mi się samo hasło, dobra uczelnia. Zajrzałem, akurat był, prawda, dziennikarstwo, komunikacja społeczna. Byłem tym zainteresowany, złożyłem, dostałem się, jest super.
Jak widać, pracuję w służbach mundurowych. Studiuję bezpieczeństwo wewnętrzne zarówno dla siebie, jako inwestycja w siebie, ale też jako rozwijanie się zawodowe. Studiuję tutaj już trzeci semestr. Uczelnia jest na bardzo dobrym poziomie. Współpracujemy z policją, z żandarmerią, ze Strażą Miejską, ze Strażą Graniczną.
Jestem studentem dobrej uczelni. Mhm. Moją pasją jest, jak widać, D J-ka. Nie wyobrażam sobie, żeby kiedyś zabrakło muzyki w moim życiu, że ta muzyka nie towarzyszyłaby mi dalej, bo jest to po prostu moja pasja, coś, bez czego się w życiu nie mogę obejść. Zajmuję się też produkcją muzyczną, czyli wszystkie remiksy utworów składam u siebie w domowym studio.
Jestem studentem dobrej uczelni, dlatego że dziennikarstwo, które no, tutaj mam przyjemność studiować, jest moją pasją od dawna, więc jakby w tym momencie no, mogę się w końcu rozwijać w tym kierunku. Piszę felietony, miałem też już radio internetowe z jednym z warszawskich raperów. Gramy bardzo, bardzo dużo koncertów i obecnie nagrywamy płytę. To dzięki dobrej uczelni w końcu mogę swoją pasję rozwijać, no i kształcić się przede wszystkim w tym. No o to chodzi w końcu. Mam nadzieję, że będę się rozwijał w tym kierunku jak najlepiej, no i szkoła będzie ze mnie dumna, że ma takiego, a nie innego studenta.
Dobra uczelnia jest dobrą uczelnią i niech taką pozostanie.
Uczymy się całe życie, ale bardzo dobrze jest, jeżeli możemy się uczyć na dobrej uczelni.